Jaką Brzozowski po urazie kręgosłupa podjął radykalną decyzję? Czy marzenia legły w gruzach? Jako komentarz powiem, że Brzozowski zasłynął jako muzyk, a obecnie jest gwiazdą telewizji polskiej. Mało kto wie, czym interesował się w przeszłości. Muzyka nie była jego jedynym zainteresowaniem. Prezenter pracował w zawodzie, jednak przez uraz kręgosłupa musiał poszukać innej pracy. Początkowo padło na śpiewanie. Jakie wykształcenie ma Rafał Brzozowski? Rafał rozpoczął swoją karierę muzyczną w dwa tysiące jedenastym roku, biorąc udział w The Voice of Poland. Od tamtej pory wydał sześć albumów studyjnych. Od dwa tysiące siedemnastego roku Rafał pracuje w telewizji polskiej jako prowadzący teleturniejów i programów rozrywkowych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku reprezentował Polskę na konkursie piosenki Eurowizja, zajmując czternaste miejsce w drugim półfinale. Jakie wykształcenie ma Rafał Brzozowski? Mało kto wie, że pierwszą pasją Rafała Brzozowskiego był sport. Piosenkarz obronił tytuł magistra wychowania fizycznego na Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. W dwa tysiące szóstym roku zdobył brązowy medal w Akademickich Mistrzostwach Polski w zapasach. Jestem sportowcem też i z zamiłowania, i z wyboru, przyznał Brzozowski w rozmowie. Warto wspomnieć, że w przeszłości marzył o pracy jako nauczyciel wychowania fizycznego. Miał również szansę zrobić karierę jako zawodowy zapaśnik, jednak przez uraz kręgosłupa stało się to niemożliwe. Mimo to nadal uprawia sport, jednak rekreacyjnie. Drugą pasją Rafała Brzozowskiego była muzyka, zaraz obok sportu. Wokalista jako mały chłopiec uczęszczał na lekcje gry na pianinie, a później, będąc nastolatkiem, został członkiem klubu garnizonowego. Wyszło na jaw, że Brzozowski grał także na weselach. Uraz kręgosłupa wykluczył Rafała Brzozowskiego z pracy w zawodzie, tak więc postanowił spróbować sił w muzyce. Mimo że nie doszedł do finału The Voice of Poland, to i tak zrobił karierę muzyczną, zyskując popularność. Po udziale w programie nie tylko muzyczna, ale również telewizyjna kariera Rafała Brzozowskiego nabrała tempa. Muzyk, wydając albumy i prowadząc teleturnieje oraz programy rozrywkowe, na dobre wszedł do świata show biznesu, pojawiając się na łamach portali plotkarskich. Dziękuję, że jesteś, trzymaj się i do usłyszenia.